Halo, halo, cześć, cześć, witam, witam serdecznie. Asia Sitarz z tej strony, witam Was bardzo serdecznie na żywo w niedzielę o godzinie czternastej. Ja nadaję tutaj, jestem w Białymstoku teraz, dajcie znać, gdzie jesteście, skąd mnie słuchacie, bardzo mnie to ciekawi. I dzisiaj do Was tak, z takim tematem jestem, trzy sekretne sposoby na skuteczną promocję na Facebooku. Dużo osób, które tutaj mnie obserwują, właśnie działają biznesowo, online i postanowiłam dzielić się takimi różnymi wskazówkami właśnie w niedzielę o czternastej, także dzisiaj mam epizod pierwszy. Serdecznie Cię witam. Napisz, czy jesteś na żywo. Jeżeli na-, jesteś na żywo, to daj jedynkę. Jeżeli jesteś z nagrania, to słuchasz, to daj dwójkę w komentarzu. No i lecimy, i lecimy, i lecimy od końca, czyli moim zdaniem to jest moja, mm, mój ranking i na mo-, według mnie na trzecim miejscu, y, skutecznej promocji na Facebooku jest przede wszystkim regularność. Regularność, czyli żeby sobie ustalić, ustal sobie, kiedy dokładnie chcesz, em, publikować swoje treści na Facebooku. A to ma być coś cyklicznego. E, proponuję posty takie tekstowe czy z grafiką, e, p-, promować i udostępniać, em, dodawać do Facebooka codziennie. Natomiast proponuję też robić inne działania cyklicznie, e, na przykład tak jak Facebook Live, e, możesz robić cyklicznie, ale ważne jest to, żeby ustawić sobie regularność, czyli żeby założyć konkretnie, kiedy konkretnie będziesz te, mm, treści publikować. Jeżeli to są grafiki, to też, y, najlepiej w określone godziny. Jeżeli to jest, e, Facebook Live, to określony dzień o określonej godzinie i zawsze regularność, powtarzalność. Także pierwsza, znaczy trzecie miejsce w moim rankingu to jest ta regularność, cykliczność, powtarzanie. Hej, witam serdecznie nowe osoby. E, i, e, to jest po prostu na mój, według mnie, e, num-, number jeden. Określasz konkretnie, e, jakie posty, w jakie dni, o których godzinach, um, pro-, e, promujesz. E, jeżeli robisz Facebook Live, to konkretnie zawsze to samo. Cykliczność, regularność to jest coś, co w ogóle też, e, lubią bardzo algorytmy, e, czy na YouTubie, czy na Facebooku. Jeżeli jest powtarzalność, e, to, e, lepiej, e, masz lepszą widoczność, lepsze zasięgi. Więc to jest trzecie miejsce, to jest cykliczność. Miejsce drugie, według mnie, y, które, mm, właśnie ten, ten drugi sekret na miejscu drugim, to jest to, żeby mieć wcześniej zaplanowane, mm, treści do przodu. I proponuję Ci zawsze mieć dziesięć zaplanowanych treści do przodu. Zanim zaczniesz, zanim zaczniesz robić, y, Facebook Live, zanim zaczniesz robić, Posty na Facebooku z jakimiś na przykład cytatami, a czy z jakimiś historiami, tak? Wymyślisz sobie, że na przykład we wtorek, czyli to z miejsca trzeciego, tak? Czyli na przykład ustalasz cykliczność, ustalasz regularność, że na przykład we wtorek zawsze będzie, będziesz publikować jakąś ciekawą historię, to nie wymyślasz tego na bieżąco, że przychodzi wtorek i ty dopiero się zastanawiasz, Boże, co ja za historię dzisiaj mam wymyśleć, bo w ten sposób właśnie bardzo dużo osób ponosi porażkę, bo przychodzi ten dzień i oni mówią, Boże, ja nie wiem, co ja mam teraz publikować i po prostu przestają to robić, tak? W związku z tym ty musisz mieć, drugi sekret to jest właśnie to, że musisz mieć to zaplanowane do przodu, do przodu na ileś, um, najlepiej na dziesięć takich spotkań do przodu, konkretne tematy, konkretne informacje, które ty będziesz dawać, żeby wiedzieć, jak przychodzi ten moment, przychodzi ten dzień, że masz to po prostu zrobić, masz udostępnić ten post, czy zrobić ten live, to żebyś ty się nie musiał, nie musiała zastanawiać, co ty będziesz, o czym ty będziesz mówić, co ty będziesz pisać, tylko musisz mieć już to zaplanowane. Tak, że rekomenduję dziesięć spotkań do przodu mieć zaplanowanych. No, czyli dziesięć dni, jeżeli robisz codziennie, to na dziesięć dni do przodu, żeby mieć zaplanowane dokładnie tematy i treści, co będziesz robić. To jest miejsce, miejsce drugie. A teraz daj znać, czy w ogóle jesteś tutaj pierwszy raz u mnie na tym Facebook Live, czy w ogóle mnie znasz, czy jesteś gdzieś, widzisz mnie, nie wiem, gdzieś jakimś cudem pierwszy raz. Daj znać, że znam Cię albo jestem pierwszy raz, bo jestem bardzo ciekawa właśnie, jak osoby tutaj do mnie trafiają, a ja już lecę do miejsca pierwszego, który według mnie, według mnie jest miejscem pierwszym w tym, w tych sekretach. To jest pierwsze, to jest to, żeby wzbudzić pewnego rodzaju zaciekawienie, pewnego rodzaju intrygę i tutaj jest bardzo ważne pierwszy akapit, który piszesz, jeżeli to jest post pisany, to jest pierwszy akapit, a jeżeli to jest Facebook Live, to będzie tytuł Facebook Live'a. To jest ta pierwsza rzecz, pierwsze, pierwsze zdanie tak naprawdę, które um, twoi widzowie, um, twoi odbiorcy przeczytają i to musi być po prostu napisane w taki specyficzny sposób. Zobacz, tak jak na przykład tutaj jest trzy sekrety skutecznej promocji na Facebooku. Chodzi o to, żeby wzbudzić pewnego rodzaju zaciekawienie, żeby wzbudzić pewnego rodzaju mm, niedopowiedzenie, intrygę, coś, co po prostu ludzie sobie myślą, kurczę, co to jest, co to jest, nie? Tak, tak działają nagłówki gazet, tak działają, nie wiem, seriale, e, tytuły wszelkich dobrze chwytliwych e, takich magazynów i innych różnych artykułów. Właśnie tak to wygląda, że trzeba budować to zaciekawienie, takie niedopowiedzenie. I to jest moim zdaniem numer jeden, number jeden, właśnie wtedy ludzie chętniej będą na przykład klikać, zobacz więcej, przeczytać więcej, Wtedy chętniej obejrzą Twój Facebook Live, otworzą wiadomość, bo to się dotyczy też, gdzie, kiedy piszesz na przykład wiadomości e-mail i właśnie masz ten tytuł maila, tak? To jest bardzo ważne, nauczyć się pisać nagłówki, także super, um, wpisz sobie po prostu w Google, jak pisać chwytliwe nagłówki. Jest masa różnych takich gotowych um, schematów, jak się te nagłówki pisze, więc możesz się tego bardzo szybko nauczyć, wpisz w to Google. Także to jest moja święta trójca, trzy sekrety według mnie, które powodują, że ta promocja jest skuteczna, czyli powtórzę. Na miejscu trzecim to jest cykliczność, regularność, na miejscu drugim to jest to, żeby mieć przygotowane to wcześniej, zaplanowane wcześniej po prostu, zrobionych do przodu ileś grafik, ileś cytatów, ileś tematów, żeby to mieć wcześniej i nad tym po prostu pracujesz zawsze, żeby mieć do przodu a zrobiony, y, zrobiony po prostu zapas. I na miejscu pierwszym to jest to, że zawsze starasz się wywołać pewnego rodzaju zaciekawienie, intrygę, pewnego rodzaju y, takie, co to jest, takie, żeby właśnie ludzie byli tacy zaciekawieni. A jeżeli y, uznajesz, że to Ci pomogło w czymś i uważasz, że może innym pomóc, to udostępnij, bo wtedy to będzie też na Twojej tablicy, więc łatwo sobie będziesz mógł wrócić do tego materiału, nie będziesz musiał szukać, gdzie to, to był ten live, tylko po prostu przeskrolujesz na swojej tablicy i łatwo znajdziesz sobie, wrócisz do tych trzech sekretów, także udostępnij, innym osobom pomożesz, u siebie to zachowasz i zapraszam Ciebie na kolejne wskazówki, będę robić zawsze w niedzielę o godzinie czternastej taki Facebook Live z kolejnymi wskazówkami właśnie jak działać online, także zapraszam serdecznie, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia, pa!